Poznałem moją żonę, kiedy byłem jeszcze studentem. Studiowaliśmy na tym samym uniwersytecie, choć na różnych wydziałach. Inna studiowała ekonomię, a ja inżynierię. Nasze pierwsze spotkanie miało miejsce na ogólnouniwersyteckiej imprezie, gdzie byliśmy w tej samej drużynie. Od tego momentu między nami zaiskrzyło i nasze uczucia zaczęły się szybko rozwijać. Po ukończeniu studiów, po otrzymaniu dyplomów, zdecydowaliśmy, że nadszedł czas, aby przenieść nasz związek na wyższy poziom. Po miesiącu miodowym zaczęło się nasze dorosłe życie i zaczęliśmy szukać pracy w naszych specjalizacjach. Miałem szczęście, że dostałem pracę jako inżynier w dużej firmie inżynieryjnej. Praca była interesująca i obiecująca, a ja z entuzjazmem rzuciłem się w wir nowych obowiązków. Inna, z drugiej strony, znalazła pracę jako sekretarka w jednej z firm zajmujących się nieruchomościami. Chociaż nie do końca odpowiadało to jej wykształceniu, zdecydowała, że jest to dobra pozycja wyjściowa do dalszego rozwoju kariery. Prowadziliśmy normalne życie rodzinne jako nowożeńcy, urządzaliśmy nasz mały dom, uczyliśmy się wspólnego życia i planowaliśmy nasz budżet. Planowaliśmy mieć dziecko, ale postanowiliśmy trochę poczekać, aż będziemy stabilni finansowo. Oboje staraliśmy się piąć po szczeblach kariery, zdając sobie sprawę, że jest to ważne dla naszej przyszłości. Chodziłem do pracy, często zostając do późna, ucząc się nowych technologii i technik. Moje wysiłki zostały zauważone przez kierownictwo i w ciągu roku awansowałem na starszego inżyniera. Przyniosło to nie tylko wzrost wynagrodzenia, ale także nowe obowiązki, którym z przyjemnością sprostałem. Rozwój kariery Inny był znacznie trudniejszy. Firma, w której pracowała, była bardzo poważna i konkurencyjna. Na każde wolne stanowisko było do 10 kandydatów, z których wielu miało większe doświadczenie. Inna często wracała do domu zdenerwowana po kolejnej nieudanej rozmowie o awans. Starałem się ją wspierać, mówiąc jej, że wszystko przyjdzie z czasem, najważniejsze to nie poddawać się i dalej pracować nad sobą. Często pocieszałem Innę, mówiąc jej, że nie powinna tak gonić za stanowiskami. Tłumaczyłem jej, że najważniejszy nie jest tytuł, ale satysfakcja z pracy i możliwość rozwoju zawodowego. Poza tym, moja pensja jako starszego inżyniera wystarczała na pokrycie wszystkich wydatków naszej rodziny. Mogliśmy pozwolić sobie na wygodne życie, małe wycieczki, a nawet oszczędzać na przyszłość. Przekonywałem Innę, że nie musi gonić za wysokimi stanowiskami, skoro wiąże się to z tak dużym stresem. Ale Inna była bardzo ambitna. Chciała dotrzymać mi kroku w karierze, wierząc, że powinniśmy być równi we wszystkim. Pracowała więc bardzo ciężko, zostawała do późna w biurze, podejmowała się dodatkowych zadań, uczęszczała na kursy rozwoju zawodowego. Nieustannie brała udział w wewnętrznych konkursach na awans, ale niestety zawsze znajdowali się kandydaci z większym doświadczeniem lub bardziej odpowiedni według pewnych kryteriów. Po każdej porażce Inna była zdenerwowana, ale szybko się pozbierała i pracowała jeszcze ciężej. Po prawie 2 latach takich prób jakoś pogodziliśmy się z sytuacją. Powtarzałem Innie, że wykonuje świetną robotę i że rozwój kariery jest tylko kwestią czasu. Zaczęliśmy nawet dyskutować o możliwości zmiany firmy, w której być może jej talenty zostałyby szybciej docenione. Ale pewnego dnia, całkiem niespodziewanie, sytuacja się zmieniła. Inna wróciła do domu z pracy niezwykle pogodna i radosna. Jej oczy błyszczały, a na twarzy pojawił się szeroki uśmiech. Okazało się, że w końcu awansowała na stanowisko starszego menedżera do spraw obsługi klienta.
Inna była wniebowzięta, gdy opowiadała nam, jak została pochwalona przez dyrektora za doskonałą pracę i oddanie firmie. Nasze rodzinne szczęście nie miało sobie równych. Postanowiliśmy uczcić to wydarzenie w drogiej restauracji, do której chcieliśmy pójść od dawna. Przez cały wieczór piliśmy szampana i cieszyliśmy się, że cierpliwość i praca Inny zostały w końcu nagrodzone. Ale na tym niespodzianki się nie skończyły. Zaledwie miesiąc później Inna ponownie awansowała, teraz na szefa działu sprzedaży. Byłem bardzo zszokowany tym, jak szybko jej kariera zaczęła się rozwijać po 2 latach kompletnej stagnacji. Wydawało się to wręcz niewiarygodne. W głębi duszy czułem nawet lekką zazdrość, ponieważ moja kariera rozwijała się bardziej równomiernie i przewidywalnie. Ale oczywiście byłem naprawdę szczęśliwy z powodu mojej żony. Widok jej szczęśliwej i pewnej siebie był dla mnie ważniejszy niż cokolwiek innego. Ponownie zorganizowaliśmy uroczystą kolację, tym razem zapraszając naszych najbliższych przyjaciół, aby podzielić się z nimi naszą radością. Inna promieniała szczęściem, opowiadając o swoich nowych obowiązkach i o tym, jak bardzo podoba jej się nowa rola w firmie. Byłem dumny z jej sukcesu i wierzyłem, że teraz rozpoczniemy nowy, jeszcze szczęśliwszy etap w naszym życiu. W ciągu 6 miesięcy kariera Inny wzniosła się na niewiarygodne wyżyny. Awansowała na stanowisko głównego zastępcy dyrektora firmy, co było niesamowitym osiągnięciem w tak krótkim czasie. Inna promieniała szczęściem i dumą. Powtarzała, że w końcu jej umiejętności zawodowe i ciężka praca zostały docenione i nagrodzone. Ja również bardzo się z tego cieszyłem, choć gdzieś z tyłu głowy czułem lekki niepokój z powodu tej porywczości. Nasze życie się zmieniło. Inna zaczęła częściej zostawać w pracy, jadała służbowe kolacje i wyjeżdżała w delegacje. Starałem się jednak wspierać ją we wszystkim, zdając sobie sprawę, jak ważna jest dla niej ta praca. Pewnego dnia wydarzyło się jednak coś, co wywróciło moje życie do góry nogami. Otrzymałem wiadomość tekstową z nieznanego numeru. Kobieta przedstawiła się jako przyjaciółka Inny i natarczywie prosiła o spotkanie, twierdząc, że ma ważne informacje dotyczące mojej żony. Wahałem się, ale ciekawość wzięła górę i zgodziłem się na spotkanie następnego wieczoru. Spotkanie zostało zaplanowane w parku miejskim. Przyszedłem trochę wcześniej i nerwowo czekałem na ławce. W końcu podeszła do mnie kobieta w średnim wieku, której nigdy wcześniej nie widziałem. Przedstawiła się i natychmiast wyznała, że tak naprawdę nie jest przyjaciółką Inny, ale jej koleżanką z pracy. To, co opowiedziała mi później, zszokowało mnie. Według niej szybki awans Inny nie wynikał z jej profesjonalnych cech, ale z jej intymnych relacji z dyrektorem firmy. Użyła dosadnego wyrażenia umiejętność pracy z ustami dyrektora, co wywołało u mnie dreszcze. Na początku nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Wyglądało to na jakiś nieśmieszny żart lub pomyłkę. Ale kobieta kontynuowała, dodając coraz więcej szczegółów. Opowiedziała o tym, jak Inna zostawała do późna w biurze dyrektora, o ich wspólnych wyjazdach służbowych, o tym, jak zachowanie Inny w biurze zmieniło się po rozpoczęciu tego związku. Koleżanka przyznała, że postanowiła mi o tym powiedzieć z poczucia zemsty. Okazało się, że Inna ukradła jej stanowisko, o które sama długo się starała. Kobieta nie kryła rozczarowania i urazy, co dodawało wagi jej słowom. Siedziałem oszołomiony tą informacją. W mojej głowie pojawiły się wspomnienia z ostatnich kilku miesięcy, a wiele dziwnych zachowań Inny nagle zaczęło nabierać sensu.
Ale nie chciałem w to uwierzyć. Nie mogłem w to uwierzyć. Zbierając myśli, odpowiedziałem ostro, że nie wierzę w żadne jej słowo. Oskarżyłem ją o próbę zniszczenia naszej rodziny z powodu osobistych urazów i zawodowej zazdrości. Powiedziałem, że po prostu nie mogła zaakceptować sukcesu Inny i próbowała ją oczernić. Przez całą drogę do domu zastanawiałem się, czy powinienem powiedzieć Innie o tym spotkaniu, czy po prostu zapomnieć o nim jak o strasznym śnie. Po spotkaniu w parku minął miesiąc. Starałem się wyrzucić z pamięci to, co usłyszałem, przekonując samego siebie, że to tylko złośliwe plotki zazdrosnego kolegi. Nasze życie z Inną toczyło się jak zwykle, choć mimowolnie zacząłem baczniej obserwować jej zachowanie, szukając potwierdzenia lub zaprzeczenia tego, co usłyszałem. Aż pewnego dnia mój telefon znów zadzwonił. Wiadomość przyszła z tego samego nieznanego numeru. Moje serce podskoczyło, gdy ją otworzyłem. Było tam zdjęcie, które zaparło mi dech w piersiach. Przedstawiało Innę i jej dyrektora całujących się w drogiej restauracji. Zdjęcie było wyraźne, nie było wątpliwości, kto na nim jest. Siedziałem oszołomiony, nie mogąc oderwać wzroku od ekranu telefonu. Potwierdziły się moje najgorsze obawy. Inna, moja ulubiona żona, rzeczywiście zdradzała mnie z reżyserem. Tak bardzo zależało jej na rozwoju kariery, że posunęła się do ekstremalnych środków, przekraczając granice naszej miłości i wierności. Przez kilka dni chodziłem jak we mgle, nie wiedząc, co robić. Moje myśli były zdezorientowane, a emocje przytłaczające. Chciałem natychmiast odejść od Inny, potem przekonywałem sam siebie, że wszystko da się jeszcze naprawić. W końcu zdecydowałem, że muszę z nią szczerze porozmawiać. Wieczorem, gdy Inna wróciła z pracy, zebrałem się na odwagę i powiedziałem jej, że wiem o jej zdradzie. Pokazałem jej zdjęcie. Inna początkowo próbowała wszystkiemu zaprzeczyć, ale potem, widząc moją determinację, załamała się i rozpłakała. Przez łzy zaczęła tłumaczyć swoje postępowanie. Powiedziała, że nigdy nie chciała mnie zranić, że nic nie czuła do reżysera. Wszystko to, jak powiedziała, zostało zrobione wyłącznie ze względu na jej karierę. Inna wyznała, że czuła się przy mnie jak porażka, że nie chciała zostać w tyle, chciała też odnieść sukces, być na tym samym poziomie co ja. Powiedziała mi, jak ciężko było jej widzieć moje sukcesy, podczas gdy ona sama stąpała po wodzie. Jak strach przed pozostaniem w cieniu, przed byciem tylko żoną odnoszącego sukcesy męża popchnął ją do tego kroku. Inna przysięgała, że to był tylko układ, sposób na awans i że nigdy nie przestała mnie kochać. Słuchałem jej i serce pękało mi z bólu i litości. Byłem zły, rozczarowany, czułem się zdradzony. Ale jednocześnie nadal kochałem Innę i rozumiałem, przez co przeszła, zanim zdecydowała się to zrobić. Przez kilka tygodni żyliśmy jak na wulkanie. Było wiele łez, kłótni, oskarżeń. Nie mogłem spojrzeć na Innę, nie pamiętając o jej zdradzie. Próbowała w każdy możliwy sposób zadośćuczynić, przysięgając miłość i lojalność. Długo zastanawiałem się nad tą sytuacją. W końcu, po wielu przemyśleniach i bolesnej wewnętrznej walce, postanowiłem jej wybaczyć. Nie była to łatwa decyzja, ale zdałem sobie sprawę, że bez Inny moje życie straciłoby sens. Jakiś czas po tych wszystkich wydarzeniach zdecydowaliśmy z Inną, że jesteśmy gotowi na kolejny ważny krok w naszym życiu, narodziny dziecka. Ta decyzja nie była dla nas łatwa, biorąc pod uwagę nasze ostatnie wstrząsy, ale czuliśmy, że pomoże nam to jeszcze bardziej zacieśnić więzi i w końcu zostawić przeszłość za sobą.
Inna nadal chodziła do pracy. Uważnie obserwowałem jej harmonogram pracy i interakcje z kolegami, ale starałem się nie okazywać podejrzliwości. Zaufanie było powoli, ale pewnie przywracane. Kiedy nasz synek w końcu pojawił się na świecie, było to najszczęśliwsze wydarzenie w naszym życiu. Trzymając naszego syna w ramionach, czułem, że wszystkie problemy zeszły na dalszy plan. Jednak w tym momencie zdałem sobie również sprawę, że nie chcę ryzykować dobrobytu naszej rodziny. Postanowiłem porozmawiać z Inną o jej pracy. Wyjaśniłem jej, że złość przed narodzinami dziecka to jedno, ale teraz, gdy mamy dzieci, nie będę w stanie tolerować nawet cienia niewierności. Poprosiłem ją, aby rzuciła pracę i całkowicie poświęciła się rodzinie, przynajmniej po raz pierwszy. Ku mojej uldze, Inna zgodziła się bez sprzeciwu. Ona również zdawała się rozumieć znaczenie tej decyzji dla naszej rodziny. Zrezygnowała z pracy i całkowicie poświęciła się opiece nad dzieckiem. Inna spędziła okres macierzyństwa w domu, w pełni poświęcając się wychowaniu syna. Ten czas był okresem rekonwalescencji i wzmocnienia naszego związku. Widziałem, jak Inna rozkwita w roli matki, a to pomogło mi w końcu zapomnieć o dawnych wykroczeniach. Kiedy mój syn skończył 3 lata, Inna zaczęła myśleć o powrocie do pracy. Długo dyskutowaliśmy o tej decyzji, rozważając za i przeciw. W końcu doszliśmy do kompromisu, Inna znalazła pracę w małej lokalnej firmie, gdzie panowała spokojniejsza atmosfera i było mniej pokus. Wspierałem ją w tej decyzji, rozumiejąc, że ważne jest, aby Inna spełniała się nie tylko jako matka, ale także jako profesjonalistka. Jednak oboje zdaliśmy sobie sprawę, że teraz nasze priorytety się zmieniły i rodzina zawsze będzie na pierwszym miejscu. Teraz, patrząc wstecz, widzę, jak wiele razem podróżowaliśmy. Nasz związek stał się silniejszy po wszystkich próbach. Nauczyliśmy się lepiej rozumieć siebie nawzajem, otwarcie rozmawiać o naszych uczuciach i pragnieniach. I chociaż czasami cień przeszłości wciąż mnie prześladuje, wiem, że dokonałem właściwego wyboru, wybaczając Innie i utrzymując naszą rodzinę razem. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.